Pamiętasz, pokazywałem kiedyś takiego agenta, Bart się nazywał i on podawał mu się jego numer, swój numer telefonu, on do ciebie dzwonił.
Tak, pamiętam.
No to jest nowe takie narzędzie, które pozwala tobie zautomatyzować obsługę telefoniczną. Jesteśmy w stanie wdrożyć to narzędzie u siebie, powiedzmy, w procesie i to narzędzie może za nas rozmawiać i powiem ci, że będę pierwszą osobą, która to zrobi. To znaczy, że jak będzie to, powiedzmy, tak publicznie dostępne, to każdy, kto do mnie zadzwoni, będzie rozmawiał z moim klonem, a dopiero później, jeżeli określi się, z jakiej sprawie dzwoni, to agent zdecyduje, czy połączyć mnie dalej. Możemy to sprawdzić.
A czy jest opcja dać kogoś na whitelistę?
<laughs> No pewnie tak, pewnie nie powiem tak. Teraz spróbujemy test wykonać. Zleakowałem mój numer telefonu, ale to nieistotne. No i dzwoni tutaj. How can you help me?
No trochę wolne jeszcze, trochę jeszcze wolne. Trochę jeszcze wolne, ale.
Tak, jest jakiś tam lag, ale całkiem, całkiem sprawnie to działa. Wydaje mi się, że ta przyszłość, powiedzmy, takiej automatycznej komunikacji się zbliża. To jest też trochę przerażające, oczywiście, po jednej stronie, ponieważ będzie bardzo łatwo kogoś oszukać, że my to my. Więc tak jak zawsze radzę, trzeba ustalić na przykład z rodzicami jakieś hasło, którym będą się autoryzować, jeżeli na przykład ktoś będzie chciał jakąś pożyczkę w naszym imieniu od nich w nagłej sytuacji.
Mhm. Ja tutaj widzę zastosowanie, żeby robić tam przekierowania szanownych kolegów, koleżanki z fotowoltaiki. Na pewno znajdą tam zastosowanie również takie opcje. <laughs>